Siema! Dzisiaj Wam pokażę, jak stworzyć customowe itemy, tak jak na przykład ten miecz. Do tworzenia takich itemów potrzebne są dwa pluginy i parę stronek, które macie w opisie. Gdy pobierzemy pluginy i zobaczymy, czy działają, możemy już zacząć tworzyć nasze itemki. Weźmiemy sobie nasz itemek. Ja stworzę sobie talizman. Będzie to z diaksa zrobiony talizman. I teraz możemy zacząć do tego diaksa dodawać różne rzeczy. Pierwsze, co sobie dodamy, to nazwę, żeby nie był taki nudny, bo ktoś zobaczy nazwę diament, no to pomyśli sobie, że to jest zwykły diament, no chyba że zobaczy te opisy pod spodem, co stworzymy. Więc musimy dodać mu nazwę, czyli ie rename. I teraz możemy dodać kolorek, czyli na przykład fioletowy i pogrubiony. Kolorki możecie sobie znaleźć na internecie, minecraftowe. I teraz nam zrobi na fioletowo pogrubiono. Napis talizman Sigmy. Brzmi groźnie, ale możemy jeszcze do tego dodać sobie opis, żeby ludzie wiedzieli, co to będzie robić. Nasz talizman będzie robił to, że będzie dodawał HP i armora. Chociaż może robić dosłownie wszystko, dodawać lucka i tak dalej, ale ja sobie zrobię taki trochę zwyczajny talizman. I nazwiemy to gdy go trzymasz w drugiej ręce, dodaje 10 serc i 5 armora. Na przykład tak sobie zrobimy. I teraz mamy talizman Sigmy. Gdy go trzymasz w drugiej ręce, dodaje 10 serc i 5 armora. Teraz sprawdźmy, czy to działa. Oczywiście nie, bo sobie nie stworzyliśmy żadnego atrybutu, który będzie to robił. Więc musimy dodać atrybut, czyli ie attribute add i możemy dodawać atrybuty. Od razu widzę tu armor i sobie teraz dodamy ile armora. 10 punktów armora, czyli 5 armora dosłownie. I tutaj możemy dodać czy add number, czy add scaler, czy multiply scaler 1. I ja sobie dam add number. I teraz tutaj mamy, gdzie to musimy trzymać, żeby nam to działało. Off hand, czyli druga ręka.
I dałem. I sobie teraz sprawdźmy, czy nasz pierwszy atrybut działa. Dajemy do drugiej ręki i mamy plus 5 armora. I teraz możemy dodać następny atrybut. Już nawet nie będę sobie dawał GM-a. Następny atrybut to będzie życie. O, już mam max health i 20 punktów życia, czyli 10 serc, at number of hand. I teraz daję sobie do drugiej ręki i mamy już to. Mamy już to. Ale żeby wam pokazać, że to nie wszystko, możemy sobie stworzyć też następną rzecz. Czyli stworzymy sobie mieczyk. Stworzymy sobie mieczyk, na przykład żelazny, i nazwiemy go, niech zostanie miecz Sigmy. Mamy miecz Sigmy i talizman Sigmy. Tylko sobie dam, żeby było Sigmy z dużej litery. I teraz mamy. Dodamy sobie teraz napis, czyli opis, znaczy na przykład zadaję na przykład 100 serc. To będzie serio miecz Sigmy. Zadaję 100 serc. Zadaję 100 serc. Dodaję szybkość. Dodamy sobie, żeby był wtedy, że jak się go trzyma, to żeby było się szybkim. Jeszcze dodamy sobie, że po prostu będzie dawał to, że na przykład zmniejsza ataki zombie o dwa razy. Czyli, że jakby zombie nam będą zadawać dwa razy mniej życia. I dodamy sobie opis. Jak widzimy, mamy opis, ale teraz musimy dodać nasze atrybuty. Pierwszy, który dodam, to damage. Nie, to było attack damage. 200 damage'a, czyli 100 serc. Add number hand, czyli że jak go trzymamy w ręce. I teraz możemy zobaczyć, czy to działa. Zespimy sobie Wardena.
Mamy Wardena i na dwa hity zszedł. I teraz następną rzecz dodamy, czyli szybkość. Movement speed na dwójkę, bo to działa tak jak potką. Add number hand. I teraz mamy super szybkość. I teraz możemy jeszcze sobie dodać ostatnią rzecz, czyli ataki zombie. Tutaj jest na dole. 2, add number, hand. I teraz mamy już wszystko w naszym mieczu. Stworzę już naprawdę ostatni itemek, czyli zbrojkę. Dodamy nowe życie kolczudze. Zrobimy jej nazwę Klata Sigmy. Tutaj wszystko musi być Sigmy. I sobie dodamy też to samo, żeby dwa razy mniejsze były te od zombie. I sobie dodamy. Aha, ja żem dodał, że jak się w ręce trzyma. Więc dodamy sobie teraz razy 5 i musimy dać sobie, że chest. Czyli, że po prostu klata. I teraz sobie dodamy, żeby dodawała na przykład 300 armora. I teraz gdy się trzyma na chest. I mamy naszą zbrojkę GM0. I mamy tylko maksymalna ilość armora to jest 20 i pewnie dlatego się nie pokazują cały armor. I też mamy tą ochronę przez zombie. Nie chce mi się zombie respić, ale to naprawdę działa. I teraz... O kurde, żebym użył tego miecza. I teraz możemy, jeśli wam to nie wystarczy, możemy dodać sobie jeszcze tekstury. Ja dodam teksturę tylko na talizman Sigmy. Przechodzimy na stronkę, którą dam wam w opisie i wybieramy sobie, czy entity, block, czy item. Chcemy stworzyć teksturę. Ja oczywiście item stworzyłem. I teraz wyszukiwamy sobie diament. O, jest diament. Tylko to jest stara tekstura diamentu, ale trudno. Choć akurat ja mam texture packa i mogę po prostu nie wiedzieć, bo ja mam tutaj texture packa, jakbyście chcieli wiedzieć, ale to pomniejsza. Stwórzmy sobie jakąś fajną teksturkę tego diaksa. Wiem, że to nie jest jakieś profesjonalne narzędzie, ale tak, żebym stworzył na szybko. Jak chcecie jakieś ładne 3D tekstury, takie jak na przykład był ten miecz, to użyjcie Gimpa albo Photoshopa.
I po prostu mamy taki diament i na przykład ja sobie go tak zrobię. Tak go obrysuję na czerwono i dodam taką ognistą powłokę do niego. O takie coś. Ładny jest ten nawet talizman. Tylko że to trochę talizmanu nie przypomina. Ale trudno, ważne, że jest. Mamy takie coś, to jest na szybko zrobiona tekstura. I teraz możemy dać save i możemy sobie to nazwać. Ja to nazwę talizman 1. Możemy sobie dodać opis, ale ja sobie nie dodam. I możemy dać save i możemy teraz sobie to pobrać. I mamy pobraną tą teksturę. I teraz co musimy z tą teksturą zrobić? Wchodzimy sobie na następną stronkę, którą macie w opisie. I tutaj mamy czyste teksturpaki, bez niczego. I tutaj ja mam serwer na wersji 1.20.2, więc pobieram tego teksturpaka. I teraz musi mi się to zeskanować tutaj. I teraz daję sobie download i mi się pobiera. Już mi się chyba nawet pobrało prawie. Tylko coś na tym 100% leży. Halo? Coś się chyba zbugowało. Ale jeszcze sprawdzę. O, jest już. Mamy tego tekstur paka. I możemy sobie go otworzyć. I tutaj możemy kliknąć Access. I tutaj mamy wszystkie tekstury. I tutaj textures, items gdzieś jest, item. I teraz ty i o, jest diamond.png. I mamy tutaj takie coś jak diamond.png. I teraz tego talizmana, którego tutaj mamy, musimy tak samo nazwać. Diamond.png. Diamond.png. I teraz jak go tu powinienem dodać i dać OK, to powinno mi z nim zamienić. I teraz to jest .png, .png, a to jest .png. I to zwykłe .png możemy usunąć.
I teraz nam się tutaj to robi. Bo to trochę nie wiem dlaczego, ale długo trwa. Ale nam usunęło to. Teraz diamond.png.png jest. I teraz możemy zmienić tego. Tylko ja żem to nie przewidział, bo powinienem to przewidzieć i najpierw to usunąć, a później to. Więc po prostu to na przykład muszę wywalić. To diamond PNG. I nam się to usuwa. I tutaj mamy to nowe diamond PNG i to możemy sobie wrzucić. I mamy teraz to diamond.png. Tylko coś. O, teraz mogę zmienić nazwę. Już mamy diamond.png i zmieniliśmy teraz teksturę diamentu w tym tekstur packu. Więc teraz możemy go dodać. Żeby go dodać, to po prostu musimy wejść w Minecrafta, ustawienia, paczki zasobów, folder z paczkami i po prostu tu go przenieść. I już mamy to zrobione. I teraz tego tekstur packa możemy tu sobie przenieść, dać gotowe. I teraz sprawdźmy nasz talizman. Mamy naszą teksturę talizmanu. Ja sobie dam drugą rękę, działa, tekstura jest. Tylko pamiętajcie, że musicie, jeśli po prostu chcecie używać dalej diamentu, na przykład na serwerze, jak to ja użyłem, to musicie po prostu tego talizmanu po prostu dodać jako to nowy item do konsoli i wtedy dopiero dodać tą teksturę. I wtedy nie wpisywać to, tylko taka jak jest nazwa, czyli talizman u mnie Sigmy, to ja bym sobie wpisał talizman podłoga Sigmy .png wtedy nazwę tego. Ale ja już to mam i jest fajnie, mam customowy item i to jest już koniec tego odcinka. Nara, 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 nara.